Prawda jest taka, że mecze z Górnikiem Zabrze zawsze są ciężkie, nieważne czy to będzie atak zimy, czy będzie takie warunki, jakie są tutaj. Na pewno to będzie mecz walki i to nie będzie podlegało dyskusji. Rozmawialiśmy wcześniej, jest sytuacja tego typu, że to jest drużyna prowadzona przez trenera Nawałkę, który ambicjonalnie podchodzi na pewno do meczu w Krakowie i będzie motywował tą drużynę i te mecze z nimi nigdy nie są łatwe. To są mecze typowo mecze walki i trzeba będzie wywalczyć i wytargać te trzy punkty i dać siebie w maksimum, żeby wygrać ten mecz. Myślę, że relacje są bardzo dobre, z tego względu, że jako zawodnik też miałem z trenerem Nawałką bardzo dobre relacje i nie było żadnych problemów. I takie zostały. Trener bardziej jako taktyk chciał, chciał mieć poukładane wszystko od tyłu, także raczej tak odbieram trenera Nawałkę, który będzie chciał tutaj zabezpieczyć tyły, a zagrać to, co ma najlepszego z kontry. Ivica nie doszedł jeszcze do siebie i myślę, że do końca już nie będziemy mogli z niego skorzystać. Problem dalej z Arkiem i z Cwetanem. Reszta jest do dyspozycji, wraca po kartkach Bunoza, także de facto wszyscy są do dyspozycji. Będą zmiany z tego względu, że Buni nam wraca do składu i jest w bardzo dobrej dyspozycji i trzeba go, trzeba go wykorzystać. Poza tym myślę, że dużych zmian nie będzie. Wiadomą rzeczą jest, że te sześć punktów daje im ten atut, że wychodzą bardziej rozluźnieni na mecz i na trening. Widać po nich, że są już uśmiechnięci i przede wszystkim chcą tworzyć drużynę. Było to już widać w Chorzowie po reakcjach zawodników, nie tylko tych, co grali, ale tych, co siedzieli też na ławce po strzeleniu bramek, które tam strzeliliśmy. My poszli, pogratulowali, także mi się wydaje, że powolutku wracają do swojej dyspozycji. Powiem tak, jak wygrywa się mecze, to raczej nie chce się kończyć, chce się grać dalej i to jest dla nich takim, e, można powiedzieć, motorem napędzającym, że są w dobrej dyspozycji, chcą, wszyscy uczestniczą w treningach, nie ma osób, które wypadają z kontuzjami i z e, przemęczenia, tylko chcą aktywnie grać.